Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. Czas na przetestowanie funkcji wideorejestratora w urządzeniu Mio w wieczornych warunkach, czyli przejedziemy się troszeczkę teraz po parkingu. Jesteśmy w Zabrzu, M jeden, jeżeli chodzi o centrum handlowe, i sprawdzimy sobie, jak działa wideorejestrator z włączoną funkcją W D R Wide Dynamic Range. Ta funkcja jest naprawdę bardzo, bardzo pomocna, jeżeli chodzi o e, szczególnie takie dziwne warunki, takie gorsze warunki, gdzie mamy kontrasty światła i cieni. Coś podobnego jak H D R, High Dynamic Range, jak, jak macie w smartfonach, aparatach fotograficznych, ale tutaj to naprawdę bardzo dobrze działa. E, zresztą sami sobie teraz możecie poobserwować, jak to wygląda, jak jadę sobie tutaj po parkingu. Jeżeli chodzi o sprawdzenie, jak odczytuję tablice rejestracyjne, oryginalny plik dołączę Wam w opisie pod filmem, tak żebyście mogli sobie pobrać samodzielnie, przetestować. Jest to rozdzielczość tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć p, czyli więcej niż Full H D. Takim, taką możliwością raczy nas Mio i to rzeczywiście widać, ta różnica w przypadku, gdy mamy potrzebę odczytać numery rejestracyjne, jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebna. Dobra, przejedziemy się tutaj kawałeczek i staniemy przed jakimś samochodem trochę dalej, żebyście mogli sobie właśnie poobserwować kwestię numerów rejestracyjnych. Dajcie znać potem w komentarzu, jak Wam odpowiada nagranie. E, może kogoś z Was zdziwić, że to nagranie będzie pod kilkoma produktami, ponieważ trzy produkty mam teraz na szybie ustawione i nagrywają wszystkie trzy naraz. Jest to nawigacja sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć i wideorejestrator sześćset dziewięćdziesiąt osiem Dual. Trzy produkty od Mio. Tak więc jak będziecie chcieli sobie porównać wszystkie trzy, to pod wszystkimi trzema filmami będzie link też do pobrania do pobrania e, oczywiście oryginalnego pliku, bo wiem, że tego chcecie, prosicie niejednokrotnie o to, żeby wrzucić, bo chcecie to po prostu porównać w realnych warunkach, bo e, YouTube usługa troszeczkę zmniejsza jakość tego nagrania. Ok, zobaczcie teraz. Jedziemy sobie, a wy sobie możecie tam w swoich komputerach e, powiększyć, pomniejszyć i sprawdzić, jak to odczytuje numery rejestracyjne z samochodów. Tutaj macie możliwość, odległość jest około sześciu do siedmiu metrów. A teraz podjedziemy do jakiegoś auta z daleka. Ok, tam na końcu, tam na końcu macie samochody, zobaczcie. E, biały Seicento i chyba Peugeot. Brudnej rejestracji, więc możecie spróbować sobie sprawdzić, jak to będzie u Was. A ja jeszcze do tego wszystkiego zrobię Wam teraz z tego ujęcia fotki, tak żebyście zobaczyli, jak aparat fotograficzny radzi sobie w tym urządzeniu, bo trzy megapiksele możemy zrobić. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat jakości nagrania. Tak więc zabieram się jeszcze za zrobienie zdjęcia, ale zjedźmy jeszcze kawałek.
We wszystkich trzech urządzeniach, które testuję w tej chwili jadąc, jest akcelerometr, tak więc kwestia kto jak tam woli. Dobra, może tu sobie skręćmy. I tam na końcu będzie jak, jakaś rejestracja by się przydała, coś trudnego, żebyście nie mówili, że łatwe rzeczy, że tak powiem, daję. To tam na końcu jeszcze ta lampa, latarnia po, nad napisem P dwa jeszcze utrudnia nagrywanie, robienie zdjęć, więc teraz sobie obserwujcie, tu mamy odległość, wydaje mi się, że z około piętnastu metrów do, nie, może dziesięciu, piętnastu metrów wydaje mi się do tamtego samochodu, więc możecie sobie zobaczyć, jaka jest wydajność, jakość nagrania. Nagrywam teraz razem z mikrofonem i nie będzie żadnej obróbki wideo, jeżeli chodzi o te nagrania. No i co? Jak Wam się to podoba? Dobra, kończę i na końcu jeszcze wrzucimy teraz, e, co? Zdjęcie. Zdjęcie. Będziecie mieli do pobrania plik zip i w nim będzie i zdjęcie, i oryginalny film. Trzymajcie się, pozdrawiam, dajcie znać, jak Wy się zapatrujecie względem jakości e, nagrania właśnie w tym wideorejestratorze. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam, niebawem recenzję. A jeszcze na sam koniec teraz wyłączyłem funkcję W D R, Wide Dynamic Range, i zobaczcie sobie, też się przejedziemy kawałek, ale z wyłączoną funkcją W D R, e, tak więc też macie ten sam samochód tam dalej. Podejrzyjcie sobie, jak to Wam się podoba. E, ja już widziałem nagrania z tego wideorejestratora i jest naprawdę bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, szczególnie ta rozdzielczość, z której wyciągniemy sobie odpowiedni kadr, jeżeli chodzi o, e, rejestrację. O, zobaczcie tutaj. Tutaj mamy, co prawda, wydaje się dosyć dobrze oświetlony pomie-, y, plac, ale tak naprawdę przy wideorejestratorze działają tutaj te lampy, które mamy w samochodzie, czyli reflektory. To już możecie sobie tutaj teraz zobaczyć, jak to wygląda. Tu mamy dalsze odległości do różnych rejestracji. I kwestia wyciągnięcia sobie klatki, to już jest kwestia potem, że tak powiem, wspólnej zabawy z komputerkiem. O, tutaj też macie teraz jakieś auta z bardzo brudnymi rejestracjami. Okej, jeszcze kawałeczek. Tak więc jak sami widzicie, jest naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Dobra, to ja już zatrzymuję samochodzik i dajcie znać w komentarzu, jak to według Was wszystko wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam. Aha, jeszcze jedną rzecz. Jeszcze się cofniemy na chwilkę, o tak, żebyście widzieli rejestrację i też zobaczyli sobie, jak na, robi zdjęcie właśnie w tym miejscu. Ok, trzymajcie się, cześć Wam, dajcie znaka, łapkę w górę, subskrybujcie kanał, niebawem recenzję.